Czy zdarzyło się panu obudzić rano i poczuć, że ciało jest tak zmęczone, jakby w ogóle nie spało? Czy zauważył pan, że sen staje się coraz płytszy, a energia, zamiast się odnawiać, jakby ulatywała z dnia na dzień? Wielu mężczyzn po 60. roku życia zaczyna dostrzegać, że noc nie daje już tego, co kiedyś mocnego, regenerującego wypoczynku, a wraz z tym pojawiają się inne, bardzo osobiste problemy. Zmniejsza się siła porannych wzwodów, zanika naturalna ochota na bliskość, a organizm coraz częściej wysyła sygnały znużenia, rozdrażnienia i braku witalności. I tutaj muszę powiedzieć coś bardzo ważnego, to nie jest normalna starość. To nie jest nieunikniony los. To znak, że ciało domaga się czegoś, czego mu brakuje. Napisz w komentarzach, skąd oglądasz ten film. Kiedy przychodzi do mnie pan Marek z Krakowa i mówi: pani doktor, ja śpię, a rano czuję się tak, jakbym całą noc pracował fizycznie, to wiem od razu, że nie chodzi tylko o bezsenność. Podobnie pan Tomasz z Poznania, który zwierzył się, że od kilku miesięcy jego poranne erekcje stały się słabsze, a on sam coraz częściej unika intymności z żoną. Te opowieści są częścią jednego większego obrazu. Organizm po 60 często traci zdolność do pełnej nocnej regeneracji. A to właśnie w nocy dzieją się procesy absolutnie kluczowe dla zdrowia mężczyzny. Produkcja naturalnego testosteronu, regeneracja naczyń krwionośnych, zmniejszanie stanów zapalnych w prostacie, odnawianie energii w każdej komórce. Jeżeli sen jest płytki i przerywany, to całe te mechanizmy zaczynają się sypać. I pierwszym obszarem, który cierpi, jest męska witalność, siła, energia, sprawność seksualna. To dlatego panowie tak często mówią mi: pani doktor, ja czuję się starszy niż naprawdę jestem. I to właśnie wtedy powtarzam zdanie, które może brzmieć jak prowokacja: to nie starość, to niedobór. Ale dlaczego właściwie po 60. roku życia sen tak często staje się słabszy? Odpowiedź jest prosta i jednocześnie bardzo niedoceniana. Nasz organizm traci z wiekiem pewne minerały i składniki odżywcze, które w młodości były w nim w naturalny sposób obecne. Jednym z najważniejszych jest magnez. Proszę zwrócić uwagę, wielu Polaków, nawet tych, którzy starają się dbać o dietę, cierpi na niedobory tego pierwiastka. Kiedyś jedliśmy więcej kaszy gryczanej, zupy na zielonych warzywach, orzechów i pestek dyni. Dziś dieta w Warszawie czy we Wrocławiu często wygląda zupełnie inaczej. Szybkie kanapki, pieczywo pszenne, gotowe produkty z supermarketu. Ziemia, na której rosną nasze warzywa, jest coraz uboższa w minerały. A dodatkowo, wraz z wiekiem, jelita coraz gorzej wchłaniają magnez. Skutek? Nawet jeżeli ktoś się stara odżywiać zdrowo, to i tak nie dostarcza swojemu ciału tyle magnezu, ile ono naprawdę potrzebuje. Brak magnezu nocą powoduje, że sen zamiast być głęboki i regenerujący, staje się lekki, przerywany. Człowiek może przesypiać 7 godzin, a budzi się tak zmęczony, jakby spał zaledwie 2. Do tego pojawiają się nocne pobudki na toaletę, dziwne sny, napięcie mięśni czy niepokój.
I wtedy kółko się zamyka. Bez głębokiego snu organizm nie odnawia hormonów, naczynia nie regenerują się, a witalność spada. Widzimy więc, że problem nie polega na samym wieku, tylko na tym, że ciało dostaje za mało tego, czego potrzebuje, by w nocy o swoje siły. I tutaj właśnie zaczyna się nasza wspólna droga, bo istnieją konkretne sposoby, by ten brak uzupełnić i odzyskać głęboki, spokojny sen, a wraz z nim siłę, energię i sprawność, której wielu mężczyzn już nie spodziewa się odzyskać. Proszę sobie wyobrazić noc pana Jerzego z Lublina. Zasypia około 23, ale już po 2 godzinach budzi się z uczuciem pełnego pęcherza. Wraca do łóżka, próbuje ponownie zasnąć, lecz sen nie nadchodzi. Zamiast tego pojawia się napięcie w łydkach, jakby mięśnie drżały i nie chciały się rozluźnić. Gdy w końcu zasypia, śnią mu się dziwne, niespokojne obrazy. Nad ranem znowu budzi się, tym razem bez konkretnego powodu, i przez resztę nocy przewraca się z boku na bok. A rano? Rano pan Jerzy siada na łóżku i mówi do żony: czuję się, jakbym w ogóle nie spał. To nie jest rzadki scenariusz. Wielu moich pacjentów opisuje podobne przeżycia. I zawsze, gdy słyszę takie historie, pytam o kilka objawów, które są wręcz podręcznikowymi sygnałami niedoboru magnezu w nocy. Czy zdarza się panu wstawać do toalety 2-3 razy podczas jednej nocy? Czy ma pan wrażenie, że sen jest lekki, płytki, łatwo się pan wybudza nawet przez drobny hałas? Czy mięśnie szczególnie w nogach miewają nocne skurcze, drgania albo takie nieprzyjemne mrowienie? A może rano ma pan wrażenie ciężkiej głowy, jakby cała noc była zmarnowana? Co ciekawe, niedobór magnezu nie objawia się wyłącznie w nocy. W dzień pojawia się większa nerwowość, trudności w koncentracji, a także coraz rzadsze lub słabsze poranne erekcje. Wielu mężczyzn mówi mi: pani doktor, ja już nie pamiętam, kiedy ostatnio rano poczułem taką naturalną siłę, jak za młodu. I właśnie to jest ten subtelny, ale bardzo znaczący sygnał. Dlaczego tak się dzieje? Otóż magnez jest minerałem, który działa jak klucz do naszego układu nerwowego. To on pozwala mięśniom się rozluźnić, naczyniom krwionośnym rozszerzyć, a sercu bić spokojniej. Bez magnezu organizm pozostaje w stanie czuwania. Można zasnąć, ale sen nie przechodzi w głęboką fazę, w której ciało się regeneruje, produkuje hormony i odnawia energię. To tak, jakbyśmy wprowadzili samochód do garażu, ale nigdy nie podłączyli go do ładowarki. Rano silnik odpala, ale od razu brakuje mu mocy. Pamiętam rozmowę z panem Zbigniewem z Katowic, który zgłosił się do mnie, bo jak mówił, odkąd skończył 60, coś się we mnie popsuło. Skarżył się na brak energii i spadek ochoty na bliskość. Kiedy zapytałam o sen, odpowiedział: śpię 6-7 godzin, ale budzę się zmęczony. Do toalety wstaję dwukrotnie, a w nogach mam takie dziwne mrowienie, jakby krew nie chciała krążyć. To były typowe objawy niedoboru magnezu, chociaż pan Zbigniew wcześniej nigdy nie łączył tych faktów.
Warto pamiętać, że dawniej nasza dieta naturalnie dostarczała więcej tego pierwiastka. Kasza jaglana czy gryczana była podstawą posiłków. Mleko prosto od krowy, twaróg, chleb na zakwasie, warzywa z własnego ogródka to były produkty bogatsze w minerały. Dziś, gdy jemy pieczywo z dużych piekarni, warzywa z intensywnie nawożonych pól i mięso z hodowli przemysłowych, zawartość magnezu w codziennym jadłospisie jest znacznie niższa. A do tego dochodzi wspomniana gorsza wchłanialność u osób starszych. Brak magnezu staje się więc nie tylko problemem jednostki, ale wręcz zjawiskiem społecznym. W moim gabinecie w Warszawie mogłabym wymienić dziesiątki pacjentów po 60, którzy opisują podobne objawy. I zawsze tłumaczę im jedno: to nie jest powód, by rezygnować z marzeń o spokojnym śnie i męskiej sile. To znak, że organizm domaga się wsparcia. I właśnie tutaj pojawia się kluczowe pytanie, jakiego rodzaju magnez naprawdę działa, a które formy są stratą pieniędzy? Bo nie każdy suplement, który znajdziemy w aptece, przyniesie oczekiwany efekt. I o tym powiem już za chwilę. Kiedy pan Antoni z Gdańska usłyszał ode mnie, że warto uzupełnić magnez, poszedł od razu do apteki i kupił pierwszy preparat, który zobaczył na półce. Po tygodniu wrócił zrezygnowany: pani doktor, ja nie tylko nie śpię lepiej, ale jeszcze mam kłopoty żołądkowe. Czy to naprawdę ma sens? I właśnie dlatego tak często powtarzam, nie każdy magnez jest taki sam. Różnica między poszczególnymi formami może być tak duża, jak między wodą z górskiego źródła a wodą z kranu w starym bloku. W aptekach znajdziemy różne rodzaje magnezu: tlenek, chlorek, cytrynian, jabłczan, treonian czy glicynian. Dla lejka wszystkie wyglądają tak samo, tabletka jak tabletka. Ale organizm reaguje na nie zupełnie inaczej. Na przykład najpopularniejszy w Polsce tlenek magnezu jest tani, łatwo dostępny, ale jego wchłanialność jest bardzo niska. To tak, jakbyśmy wlewali wodę do wiadra z dziurami, coś tam zostanie, ale większość po prostu ucieknie. Co gorsza, u wielu osób powoduje on biegunki i problemy żołądkowe, dlatego często zamiast poprawy daje rozczarowanie. Tymczasem są dwie formy, które szczególnie sprawdzają się u mężczyzn po 60. Pierwsza to glicynian magnezu. To związek magnezu z aminokwasem glicyną. Dzięki temu jest wyjątkowo dobrze przyswajalny i łagodny dla żołądka. Co więcej, działa w sposób, który idealnie odpowiada nocnym potrzebom mężczyzny, uspokaja układ nerwowy, rozluźnia naczynia krwionośne, ułatwia zasypianie i sprawia, że sen staje się głębszy. Wielu pacjentów mówi mi, że już po kilku nocach z glicynianem budzą się bardziej wypoczęci, a rano znów zauważają naturalną siłę, której od dawna im brakowało. Drugą wyjątkową formą jest treonian magnezu. To preparat, który działa szczególnie na mózg, poprawia pamięć, koncentrację, zmniejsza natłok natrętnych myśli, które często atakują właśnie wieczorem. Ile razy zdarzyło się panu położyć do łóżka, a głowa zaczynała analizować rachunki, rozmowy, troski rodzinne? Treonian pomaga wyciszyć ten mentalny chaos.
Dzięki temu zasypianie staje się łatwiejsze, a sen spokojniejszy i mniej przerywany. Kiedy tłumaczę pacjentom różnicę między tymi formami, często używam porównania do polskich autostrad. Tlenek magnezu to taka droga krajowa pełna dziur, niby dojedzie się do celu, ale połowa energii ucieka po drodze. Glicynian i treonian to nowoczesne autostrady szybkie, skuteczne, bezpieczne. Organizm dostaje to, czego potrzebuje, bez zbędnych strat. Pan Roman z Białegostoku, któremu poleciłam połączenie glicynianu i treonianu, powiedział mi po 2 tygodniach: Pani doktor, ja wreszcie przespałem całą noc bez pobudek. Rano obudziłem się z takim uczuciem siły, jakiego nie miałem od lat. Nawet moja żona zauważyła, że znowu mam ochotę żartować i uśmiechać się częściej. To właśnie pokazuje, że odpowiedni rodzaj magnezu potrafi zmienić nie tylko sen, ale i całe życie codzienne. Oczywiście ważne jest także to, jak magnez przyjmujemy. Tutaj kluczowe jest wieczorne stosowanie, najlepiej od 30 do 60 minut przed snem. Dlaczego? Ponieważ jego działanie jest uspokajające i przygotowuje ciało do nocnej regeneracji. Jeżeli ktoś przyjmie magnez rano, może poczuć się senny i pozbawiony energii w ciągu dnia. A tego przecież nie chcemy. Podsumowując, nie wystarczy kupić i jakiegoś magnezu. Trzeba wybrać taki, który faktycznie dociera tam, gdzie potrzeba, do mięśni, układu nerwowego i mózgu. A wtedy noc staje się prawdziwym czasem odbudowy, a nie tylko przewracaniem się w łóżku. Wielu moich pacjentów pyta: pani doktor, skoro już wiem, że warto sięgnąć po magnez, to jak go stosować, żeby faktycznie zadziałał? I tutaj bardzo ważne są 3 elementy: czas przyjmowania, dawka i regularność. Zacznijmy od czasu. Najlepszy moment to od 30 do 60 minut przed snem. Dlaczego akurat wtedy? Bo magnez działa relaksująco, uspokaja układ nerwowy, rozluźnia mięśnie, wycisza serce. Jeżeli ktoś weźmie go rano, to zamiast energii do działania może poczuć senność. Wieczorem natomiast działa dokładnie tak, jak trzeba, przygotowuje organizm do spokojnej nocy. To trochę jak rytuał, tak jak pijemy ciepły napar z rumianku albo melisy, tak samo magnez podpowiada ciału, teraz jest czas na odpoczynek. Jeśli chodzi o dawkę, to zwykle zalecam zaczynać od małej ilości, około 200 mg glicynianu magnezu. Przez 3-4 dni można sprawdzić, jak organizm reaguje. Jeśli sen staje się głębszy i pojawia się poczucie rozluźnienia, to dawka jest wystarczająca. Jeżeli efektu nie ma, można stopniowo zwiększać nawet do 400 mg. W przypadku treonianu magnezu dawki bywają większe, ale tu również zasada jest ta sama, zaczynamy od minimum, bo każdy organizm reaguje inaczej. I tutaj ważne ostrzeżenie, magnez działa wtedy, gdy jest stosowany regularnie.
Nie można wziąć jednej tabletki i oczekiwać cudów. To jak podlewanie rośliny, jeśli podlejemy ją raz na tydzień, to uschnie. Ale jeśli codziennie dostanie trochę wody, odwdzięczy się bujnym wzrostem. Tak samo ciało potrzebuje magnezu noc w noc, żeby odbudować swoje rezerwy. Dlatego mówię pacjentom, proszę spróbować co najmniej 14 wieczorów pod rząd, żeby zobaczyć prawdziwy efekt. Jakie zmiany można zauważyć? W pierwszych dniach, najczęściej między pierwszą a trzecią nocą, wielu panów mówi mi: pani doktor, zasypiam szybciej, nie kręcę się już tyle w łóżku. Po tygodniu zwykle pojawia się głębsze rozluźnienie mięśni, nogi są spokojniejsze, nie wybudzają skurcze czy mrowienia. Do tego rano ciało wydaje się lżejsze, a głowa bardziej trzeźwa. Po 2 tygodniach regularnego stosowania zmiany są jeszcze bardziej wyraźne. Sen trwa 6 do 8 godzin bez przerw, znika potrzeba wstawania kilka razy do toalety, a wraz z tym powraca siła porannych erekcji, które dla wielu mężczyzn stają się znakiem, że organizm odzyskuje swoją naturalną moc. Pamiętam pana Wiesława z Torunia, który przez lata walczył z płytkim snem. Gdy zaczęliśmy suplementację glicynianem magnezu, po tygodniu zadzwonił i powiedział: wie pani, pierwszy raz od dawna przespałem całą noc i rano miałem tyle energii, że poszedłem na spacer po bulwarze nad Wisłą. Moja żona była w szoku, bo od dawna nie miałem na to siły. To piękny przykład, jak regularne stosowanie potrafi zmienić codzienność. Warto też wspomnieć o połączeniu magnezu z innymi składnikami. Najlepszy efekt daje tak zwany triada wieczorna: magnez, cynk i witamina B6. Dlaczego? Magnez uspokaja i przygotowuje do snu. Cynk wspiera nocną produkcję testosteronu. A witamina B6 działa jak klucz, który ułatwia wchłanianie i wykorzystywanie tych składników. W praktyce oznacza to, że mężczyzna nie tylko lepiej śpi, ale także rano budzi się z większą witalnością, energią i chęcią do działania. Do tego zachęcam, aby magnez popijać czymś ciepłym kubkiem wody albo naparem z polskich ziół, takich jak rumianek, melisę czy lipa. To prosty, domowy sposób, który działa kojąco na żołądek i dodatkowo wzmacnia sygnał dla mózgu. Czas spać. Regularność, odpowiednia dawka i wieczorna pora to trzy filary, dzięki którym magnez naprawdę działa. A gdy organizm zacznie odbudowywać swoje nocne rezerwy, człowiek znowu może poczuć się sobą. Kiedy mężczyzna po 60 przychodzi do mojego gabinetu, bardzo często widzę w jego oczach cień rezygnacji. Panowie mówią, pani doktor, chyba już tak musi być starość, brak sił, bezsenne noce, coraz słabsze erekcje. I wtedy zawsze odpowiadam, nie, to nie musi być norma. To nie jest wyrok. To jest sygnał, że ciało domaga się wsparcia. Magnez, przyjmowany regularnie wieczorem, to nie jest cudowna pigułka, która zmienia człowieka w młodzieńca. To coś o wiele bardziej realnego, to przywrócenie organizmowi naturalnej zdolności do regeneracji. Proszę sobie wyobrazić ogród, który przez lata nie był podlewany.
Rośliny zwiędły, ziemia spękała, trawa straciła kolor. Ale wystarczy kilka tygodni regularnego nawadniania, a życie zaczyna wracać. Trawa się zieleni, kwiaty znów kwitną. Tak samo jest z naszym ciałem, gdy dajemy mu magnez, cynk, witaminę B6 i odpowiedni czas na sen, zaczyna się powolny, ale piękny proces odradzania. Po miesiącu regularnego stosowania pacjenci opisują, że czują się spokojniejsi, mniej nerwowi, że rano wstają z energią, jakiej dawno nie mieli. Wielu z nich mówi też o czymś, co wydawało im się utracone, o powrocie naturalnej ochoty na bliskość, o większej pewności siebie w relacji z partnerką. Pan Krzysztof z Warszawy opowiadał, że po kilku tygodniach suplementacji jego żona powiedziała: znowu mam w domu tego samego mężczyznę, którego poślubiłam. To wzruszające momenty, które pokazują, że zdrowie i witalność nie mają wieku, ale wymagają troski. Nie chodzi tylko o sprawy intymne. Kiedy sen jest głęboki, cały dzień wygląda inaczej. Człowiek ma więcej cierpliwości do wnuków, więcej energii, żeby pójść na spacer po Łazienkach czy na zakupy na krakowskim Kazimierzu. Łatwiej jest spotkać się z przyjaciółmi, zadbać o ogród czy nawet wybrać się w podróż. Sen jest fundamentem wszystkiego, bez niego żadna dieta, żaden lek, żadne ćwiczenia nie przyniosą pełnego efektu. Często powtarzam moim pacjentom, nie traktujcie suplementacji magnezem jako obowiązku czy kolejnej tabletki w rządku codziennych leków. Traktujcie to jako inwestycję w siebie. Jako symboliczny gest: dbam o siebie, chcę czuć się silny, spokojny, chcę żyć w pełni. To nie jest koniec drogi, to początek nowego etapu, w którym mężczyzna może odzyskać energię, pewność siebie i radość życia. Pan Andrzej z Rzeszowa, który przez lata zmagał się z poczuciem zmęczenia i bezsilności, powiedział mi po 3 miesiącach stosowania magnezu: Pani doktor, ja znów czuję, że mam kontrolę nad swoim ciałem. Nie unikam już lustra, nie uciekam od rozmów z żoną. Czuję się po prostu żywy. I właśnie o to chodzi, o powrót do życia, które daje satysfakcję, a nie tylko mijające dni. Dlatego dziś, jeżeli pan słucha tych słów i widzi w nich siebie, proszę pamiętać jedno: zmiana zaczyna się nocą. Sen nie jest luksusem, ale fundamentem. A magnez to klucz, który otwiera drzwi do spokojnych nocy i pełnych energii dni. Proszę dać sobie tę szansę. Jeżeli ta wiedza była dla pana cenna, proszę podzielić się tym filmem z innym mężczyzną, który też zasługuje, by odzyskać swoją siłę. I pamiętajmy, witalność nie umiera, ona czasem tylko zasypia. A wystarczy odrobina troski, by obudziła się na nowo.